On jest twoim celem. Warto go zabić. Zorro, oto moja ofiara. Jesteście zawodowymi zabójcami, więc nie będę wam mówił, co macie robić. Zapłacę ile zechcecie. Pieniądze nie grają roli. Naprawdę? Warto było przyjechać z Indii. Towarzystwo Handlowe Południowych Indii wybrało ciebie. Jestem przekonany, że nie zawiedziesz. Przesada trzech na jednego? Nie doceniasz mnie. Nie narzekaj. Mieliśmy z nim dużo kłopotów. Wezwałem Was wszystkich, żebyście na pewno go zabili. Tym razem będzie to koniec zory. Żegnaj, Zorra Zor. Puszczaj mój palec. Za bardzo w nich szperałeś. Zdenerwował się. Widzicie? Wszystkie są takie świeże. Powinniście kupić. Poproszę o trzech łobuziaków. Diego, pomóż mi! Pomóż! Zobaczę, co można zrobić. Pośpiesz się! Już. Boli, jest cały czerwony. Współczuję. Czyżby wzrok mnie mylił? Miałem rację. Diego. Diego. Cieszę się, że cię widzę. Świetnie wyglądasz. Kiedy przyjechałeś z Hiszpanii? Jesteś tu na służbie? Nie, wystąpiłem z wojska. Opowiem ci o tym. Spotkamy się, gdy wykonam zadanie. Sprawdzę twoje szermiercze umiejętności. Do zobaczenia. Kto to? Mój nauczyciel z Hiszpanii. Nauczyciel? Tak. On nauczył mnie szermierki. Diego, co się stało? Macz za słabe nogi. Nie jestem godnym ciebie przeciwnikiem. Możesz być lepszy, jeżeli poprawisz pracę nóg. No. To wielki entuzjasta szermierki. Był pierwszym zwycięzcą uniwersyteckiego turnieju szermierczego. Jest taki dobry. Gdybyście walczyli ze sobą, kto zwyciężyłby? Na pewno on. Jego sposób walki jest wyjątkowy. Nie potrafiłbym go pokonać. Przykro mi, ale on mi się nie podoba. Zabawny chłopiec. Wkrótce pokażecie, co umiecie. Tak? Zorro się zjawi. Jutro Poproszę żołnierzy, żeby go zwabili do kopalni. Zabiję go. Pamiętajcie, nie przeszkadzajcie mi, dobrze? Jak chcesz? Znakomicie. Zdobędę nagrodę. Zorro jest mało skomplikowany. Jeżeli Ażarowi łatwo go będzie zabić, nie chce z nim walczyć. Jak zwykle, co za wstyd. Do licha z tobą. Przestańcie zmuszać ludzi do pracy. Niech to będzie nauczką dla Was. Stać! Co pan powiedział? Nie wiem o co chodzi. Miałem tylko zwabić Zorro. Taki był rozkaz komendanta. Zaskakujący. <laughs> Idź do diabła. w mojej strzale Ucieka Udało się. Co? Był znakomity. Gdyby nie mój refleks, zabiłby mnie. Moja kolej. Od dawna nie walczyłem z mistrzem. to! Co się dzieje, Zorro? Nie chcesz walczyć? Teo, dlaczego on... Sławny Zorro zaraz zginie. Nie, nie mogę. Gin. Teraz wiesz, że to nie przelewka. Zorro będzie zmęczony. Walczcie do końca obaj, aż padniecie. Tak czy siak nagroda będzie moja. Teo jest lepszym szermierzem. Co robić? Nie pokonasz mnie. Masz słabe nogi. Sposób, w jaki atakujesz. Kim jesteś? Kto uczył cię szermierki? Czy to... ty? To ty? Teo, dlaczego przeszkadzasz? Jest mój. Będzie tego, kto go zabije. Trzymaj się z daleka. Przestań. Nie ruszaj się. Uciekaj. On jest. Jesteś mężczyzną. W jaki sposób odniosłeś te rany? Spadłem ze schodów. Delikatnie, powoli. Lolito, już pani wyjeżdża? Chciałam zaprosić Diega na piknik, ale jest ranny. Cóż, do widzenia. Jestem zaskoczony, że tak oberwałeś. Musi być mistrzem. Tak. Groźny człowiek. Gość do ciebie. Gość? Teo? Miałem rację, ty jesteś Zorra. Czy przyszedłeś, żeby walczyć? To znaczy, że jesteś zabójcą? Nie chcę cię zabić. Zrezygnuj z roli Zorra. Gdy przestaniesz, pomyślą, że Zorro nie żyje. Nie mogę, nawet na twoją prośbę. Dlaczego? Czy chcesz umrzeć? Wiesz o tym, że armia wykorzystując odległość Hiszpanii grabi i gnębi mieszkańców tego kraju. Zarabiają na tym krocie. Zorro musi istnieć, aby pomagać bezradnym ludziom. Chodzi o sprawiedliwość. Tego mnie uczyłeś. Czyż nie korzystam ze swoich umiejętności szermierczych we właściwy sposób? Przestań, proszę. Przepędziłbym ich, gdyby nie byli żołnierzami. Ruszamy, Diego. Ale to żołnierze. Szermierze powinni bronić słabszych. Rozumiem. Było ich zbyt wielu. Pokonalibyśmy ich, gdyby nie posiłki. Teo wstąpił do armii po zakończeniu studiów. Chciał pracować, wykorzystując umiejętności szermiercze. Co się stało? Dlaczego tak bardzo się zmieniłeś? To naturalne, że silni ludzie chcą zwyciężać. Nie można wiele osiągnąć, pomagając słabszym. Teo, nie wierzę. Armia w tym kraju oszukuje? No to co? Nie przejmuje się tym. Najważniejsze są pieniądze. Pieniądze to siła. Mając pieniądze, nie trzeba się niczego bać. Teo, mój ojciec rozchorował się, gdy wstąpiłem na uniwersytet. Nie byliśmy bogaci, a on płacił za moją naukę, więc wkrótce umarł. Niestety nie żył, gdy wróciłem do domu. Moja matka była bezradna. Nikt im wtedy nie pomógł. Zmarła rok temu. Żyliby, gdybyśmy mieli pieniądze. Chodziło tylko o pieniądze. Nie przeszkadzaj mi, Biego. Osiągnę szczyt umiejętności szermierczych. Zyskam sławę, gdy pokonam Zorra. Dostałbym też wysoką nagrodę. Podzielę się z tobą. Dam ci połowę. Nie chcę, abyś zginął. Ty też nie chcesz mnie zabić. Nie wycofam się. Jesteś w błędzie, Teo. Musisz przestać zabijać. Diego. Zorro jest nadzieją tego kraju. Pomimo biedy, ludzie ciężko pracują, bo mają nadzieję. Nie wolno jej odebrać. Rozumiem. Jutro spotkamy się w ruinach, na obrzeżach miasta. Będziemy walczyć do końca. Dobrze, że poszedłem za nim. Wiedziałem, że coś ukrywa. Diego. Nie możesz spać? Musisz walczyć. Zorro na pewno zwycięży. Ruszaj, musimy walczyć? Wyciągnij broń, przestań. Zaczynaj. jeżeli nie, to ja. Twoje nogi są słabe jak zwykle. Chcesz, żebym wytrącił ci szpadę? チッどうした泥 Nie mogę tego zrobić. Nie mogę cię zabić. Dlaczego? Nie jestem zabójcą. Uważaj! Co z tobą, mistrzu? Spójrz! Co to? Zawsze mi przeszkadzał. To ty. Kroki, Diego! uważaj na nogi. Mistrzu, nie odchodź! Już dobrze, wszystko w porządku. Mistrzu! Żal mi go. Zorro nadal będzie walczył o sprawiedliwość, także w Twoim imieniu. Lubicie karciane sztuczki? A sztuki magiczne? Zobaczycie je następnym razem. Ujrzycie też zakochanego sierżanta. Zorro jak zwykle broni niewinnych. Z jak Zuch. Był to film z serii Zorro. Wersja polska, studio publiczny. 不再。